Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie, witam Was w nowym dniu. Jeszcze trwają święta. Dziś postanowiłam się troszeczkę, wiecie, odświeżyć, tak lepiej poczuć. I powiem Wam, że dzisiaj jest ładna pogoda, świeci słoneczko. Nie wiem, jaka jest temperatura, muszę to sprawdzić. Ale chyba dzisiaj szykuje się jakiś spacer. Potrzebuję tego po paru dniach, że tak powiem, wyłączenia. I właśnie albo na ogródek idę z kawką, albo wyjdę na spacer. Zobaczę, bo jeśli na ogródku jeszcze nie jest tak ciepło, to wtedy stwierdziłam, że spacer będzie fajnym pomysłem. Kaszel mnie męczy jeszcze, więc głos trochę mi się załamuje. Jesteśmy już po śniadanku, wiecie, tak fajnie razem, na spokojnie. Rabuś, masz pudełeczko?
Dziesiąta, już na drugi poziom głowy.
Tak? Leczku, fajnie też tobie tam. Zobaczcie, moi drodzy, co otwieramy właśnie z Arturem. Mamy tutaj biurko FlexiSpot. Będziemy teraz je składali i Wam pokażemy, co to za biurko, ale widzę, że to jest blat tak fajnie zaokrąglony. Poprzednie blaty, jakie miałam z FlexiSpot, to były takie, wiesz, kanciaste. A ten widzę, że jest zaokrąglony. Już widać, jaki kolor będzie, wiecie, deski.
Chcesz coś pomóc, tak?
A no pewnie, powiedz, ja pierwszy, ja pierwszy. Chodź, Rabuś, pomożesz. Zobaczcie, przychodzi do Was biurko i macie bardzo dobrze zapakowane, zabezpieczone. I tutaj są wszystkie części do skręcania, nogi, Rabuś będzie pomagał Arturowi. Widzicie jego ogon. Bruno też by tu był, tylko że śpi u Matysi. Ja pomagam intensywnie i najbardziej skręcać. Wniosłam to na górę do sypialni sama. <laughs> I jestem przygotowana do skręcania. Będzie to bardzo ciężkie, ale jakoś, słuchajcie, dam radę. Nic nie krzyczysz, że oszukuję?
Nie.
Nie. <laughs> Czemu?
Przyzwyczaiłem się.
Kto się bawi z kotem? Rabuś. O, dzień dobry. Ale wejście.
Want your kisses in the morning light. Wanna be next to you every night.
Zobaczcie, tak wygląda silniczek, dzięki któremu biurko będzie właśnie miało moc unoszenia wysokości i dopasowania się do Waszych potrzeb, do Waszego wzrostu, czy chcecie na stojąco przy nim pracować, czy na siedząco.
Ooh, baby, can't you see what you do to
Biurko, słuchajcie, zostało skręcone. Przyznam się szczerze, że zrobił większość Artur. Ja jestem tutaj i zaraz Wam zademonstruję, jak to biurko działa. W tym momencie zrobiłam sobie tutaj taką, widzicie, no takie miejsce po prostu do pracy. Wydaje mi się, że bardzo ładnie wygląda, pasuje. Kwiatki, te sprawy, taka drobna aranżacja. I słuchajcie, tu mamy cały system, który pozwala nam sterować tym biurkiem i sprawić właśnie to, że ono się unosi przede wszystkim do góry. Ale chcę Wam też pokazać, że mamy tu fajny uchwyt na wodę na przykład, czy na kawkę. Możecie go też ukryć pod spód, no ale teraz mam, jak widzicie, tutaj szklankę. Rabuś, co robisz w szafie? Bardzo Pana proszę, żeby Pan się do szafy tam nie wbijał. O właśnie, pokażę Wam to jeszcze z tej strony, jak to wygląda. I możecie też kable wszystkie pochować fajnie. Ja na razie ten mam puszczony, a tam resztę pochowanych. No i blaty są też w różnych kolorach, można sobie dopasować. Tak samo jak rama, ta biała, może być w innym kolorze, to też można sobie wybrać. Ja akurat wybrałam taki blat. No i słuchajcie, mamy tu całą obsługę. Możecie podnosić, zatrzymać na pewnej wysokości i sobie przystosować pod siebie. Cicho chodzi cały ten, widzicie, silniczek, nie hałasuje. Wszystkie rzeczy tutaj się nie przewróciły przy biurku, też bardzo fajnie. I coraz wyżej, coraz wyżej. Jest naprawdę bardzo wysokie. Zaraz stanę przy nim i zobaczycie, jak bardzo wysoko może się unieść. Zobaczcie już, jak jest wysoko. Można sobie naprawdę fajnie popracować na stojąco. Ja podniosę je do samej góry. 1,18 m. Zobaczcie, dokąd mi sięga biurko. I można sobie, słuchajcie, popracować na stojąco. Czasami widziałam też, że można przystawić sobie bieżnię i spacerować na przykład tutaj na bieżni. No i teraz opuszczamy. Można zatrzymać na takiej wysokości, też jest wygodnie, ale można opuścić jeszcze bardziej moje krzesło i sprawdzam, czy jest ok. Jeszcze dla mnie za wysoko. Czyli dla mnie idealnie to jest 74,6. Można aż z taką dokładnością. Przesunę sobie uchwyt, mogę sobie zdjąć wodę i pracować. Oczywiście jak kupujecie biurko FlexiSpot, to macie instrukcję, jak złożyć. Zostawię Wam link oczywiście, moi drodzy, w opisie. Możecie skorzystać. Wydaje mi się, że jeśli szukacie biurka, one są naprawdę bardzo masywne, porządnie zrobione, z takim mechanizmem, to jest to coś dla Was. No tak, Rabuś, dla Ciebie też. Zobaczcie, jak wysoko jest teraz uniesione biurko. I naciskam przycisk i ono się samo opuszcza. Także też nie musicie stać i przyciskać, tylko możecie nacisnąć jeden przycisk i Wam się opuści na dół.
I jak chcecie właśnie, żeby się uniosło też do góry, to też jednym przyciskiem. No i możecie popatrzeć, moi drodzy, jak to teraz się fajnie opuszcza. Ja sobie może tak stanę, będzie fajniej to widać. Ale chcę Wam powiedzieć też, że jego wymiary blatu to jest 110 na 60 cm, bo chyba o tym jeszcze nie wspomniałam. Taki jest wymiar tego biurka i uważam, że ono jest takie większe niż standardowe biurko, więc wszystko na nim pomieścicie. Blat jest dosyć szeroki, więc też fajnie się to komponuje. Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Witam Was w lany poniedziałek. Dzisiaj trochę polałam Artura i Lilę.
Twój laptop trzymam. Nie próbowałem, myślałam, że masz wodę.
Pokażę Wam moją sałatkę. Mam ochotę w ogóle teraz na warzywa, sery i tak dalej, więc zrobiłam sobie taką, no taką wiecie, na wypasie grecką, oszukaną grecką, prawda, bo tu jeszcze mamy sałatę i tak dalej. No i teraz taką miseczkę sobie zjem. Zjem sobie teraz taką, słuchajcie, miseczkę. Przed chwilą obcinałam Matysi końcówki. Wczoraj obcinałam końcówki włosów Lilianie. Nadrabiamy sobie takie domowe rzeczy. Jutro dziewczyny już wracają, słuchajcie, do szkoły. Mam nadzieję, że też pogoda się poprawi, bo u nas ostatnio tak średnio, mówiłam Wam. Ale te święta ogólnie minęły całkiem fajnie, odpoczęliśmy. Ja pomału naprawdę dochodzę już do siebie. Wiadomo, kaszel męczy długo, ale jest naprawdę pozytywnie. I też, co chcę Wam powiedzieć, że mam tyle prasowania. I jeszcze jak byłam na Majorce, to Artur wstawiał pranie za praniem. Ja jak wróciłam tak samo i po prostu nie było później siły tego ogarnąć, więc mam pełno prasowania, a muszę trochę rzeczy poprasować, bo dziewczyny jutro wracają, słuchajcie, do szkoły. Także zjem sałatkę, wypuszczę jeden film dla Was i zabieram się za prasowanie. Na pewno sobie coś włączę na Netflixie, bo z miłą chęcią coś obejrzę. Hejka, moi drodzy. Przyjechałam właśnie z dziewczynami na mały shopping.
Ale Mati superowa jest, w ogóle mi nie otworzyła.
Nie otworzyła ci. Lila, no to idziesz tam, gdzie ty chcesz, nie?
No.
No to na razie. My idziemy z Mati, słuchajcie, do Sport Direct, bo Mati musi kupić sobie plecak. Bo ja pożyczyłam mojej mamie plecak i w sumie ona używała ten plecak ostatnio, więc potrzebuję, bo jutro do szkoły powrót. A Lila idzie sobie gdzieś tam po sklepach pochodzić, a potem, słuchajcie, ja też muszę wejść jeszcze do weterynarza na chwilę. Także wjeżdżamy na górę. Czy schodami?
Wierzę.
Dobra, wjeżdżamy. Szukaj, szukaj. Ja ci powiem, który mi się też podoba.
Na wyprzedaż akurat.
Ładne.
Ładne. Pierwszy, który spojrzałaś, mi się też spodobał. A ostatnio miałaś chyba ten, co?
No, tylko ja miałam starszą wersję, która jest dużo lepsza.
Podniesiemy, bo... A zobacz, tu jest inny jeszcze Nike, jakbyś chciała zobaczyć. Taki, zobacz, Mati. Troszkę inny.
Nie, to nie za duży.
A on jest też taki.
Mhm.
Wybór jest średni ogólnie, nie? Tu są jeszcze torby. Ale torby, no to chyba nie.
Tam są już torby.
Ten jest fajny, jakikolwiek to jest. Który wybierasz?
Ten. Sprawdzam jeszcze wszystkie suwaki.
Mati już wybrała swój plecak. Zobaczcie, idzie zanieść do samochodu. Hejka, moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Mamy nowy dzień. Dziewczyny poszły dzisiaj pierwszy dzień po feriach do szkoły. Wiem, że z rodzinki dzieciaki idą dopiero za tydzień, mają przesunięte te ferie. Nie wszyscy w Anglii zaczynali ferie tak samo. Ogólnie wiecie, no pokrywa im się tydzień, ale jest to przesunięcie o 1-2 tygodnie w tą albo w drugą. Ale nie jest tak jak w Polsce, wiecie, jak macie zimowe ferie, że jest to aż tak przesunięte o półtora miesiąca, prawda? Niektórzy zaczynają chyba w połowie stycznia, a kończą koniec lutego. Więc nie, tu aż tak nie jest. Robię sobie, słuchajcie, śniadanko. Na razie to, co zobaczycie na moim talerzu, to jest małe jabłko, kiwi, chleb posmarowany awokado i od razu na tym chlebie na awokado różne zioła, sól, wiecie. O, jeszcze muszę dodać czosnek i jedno jajko sadzone i woda. Także robię sobie śniadanko, mam full prasowania, mówiłam Wam chyba o tym, ale no trzeba zacząć się dzisiaj za to brać. I widziałam fajny przepis na syrop z mniszka lekarskiego i zastanawiam się, czy się dzisiaj nie przespacerować, zobaczyć, czy jest mniszek, chociaż ponoć najlepiej jest go zbierać, kiedy jest słonecznie, a teraz jest pochmurno akurat. Przebija się słońce, ale wiecie, jeszcze nie jakoś tak bardzo, więc zobaczę, czy to dzisiaj zrobię, czy nie, ale widziałam, że można pozbierać właśnie mniszek i zrobić syrop, więc czemu nie, jeśli jest dostępny na łące, w miejscu oddalonym od samochodów, to czemu by nie skorzystać z dobrodziejstw natury? Więc taki mam plan. Ok, wyłączam już moje jajko i zaczynam jeść śniadanko. I zobaczcie, czy to wygląda źle? No nigdy w życiu. Wygląda to bardzo apetycznie. Zajęłam się, moi drodzy, odkamienianiem ekspresu. Co jakiś czas trzeba go odkamienić. Ja zauważyłam, że on nawet jak nie jest zakamieniony, to już informuje o tym, że jest zakamieniony, więc przedłużam czasami trochę to odkamienianie, ponieważ porównując z moim poprzednim ekspresem, tam było to dużo rzadziej. A wiecie, i tak ekspres mieliśmy ponad 10 lat, już nie pamiętam ile, więc odkamieniam czasami z opóźnieniem tygodniowym nawet. No ale nastał ten dzień i jak widzicie, zajmuję się tym. O, od razu Wam pokażę. Zrobiłam sobie paznokcie, zrobiłam sobie czerwone. Tak się prezentują. Od razu czuję się odświeżona i miałam ochotę na czerwony kolor. Miałam ochotę na czerwony kolor, też słuchajcie, poprasowałam 1/10, ale zawsze i teraz zabieram się za obiadek. Mam mięsko mielone wieprzowe, będę robiła takie a la spaghetti z cebulką, z papryką.
Ugotuję dodatkowo brokuła, ja zjem z brokułem, dla rodzinki ugotuję też makaron. No, dzisiaj taki obiadek, już mamy, słuchajcie, 13:15, niedługo dziewczyny wrócą ze szkoły, ale co chcę Wam powiedzieć? Mati wczoraj zrobiła, czy wczoraj, czy przedwczoraj na mnie pranka, więc teraz z TikToka wrzucę Wam filmik, jak chcecie, oczywiście możecie mnie też zaobserwować na TikToku, będzie mi bardzo miło. Uważam, że tam są takie luźniejsze czasami i śmieszne treści. A co chcę powiedzieć jeszcze? Jejku, jak wszystko głośno chodzi, pralka, zmywarka, nie, zmywarka już chyba skończyła, ekspres, wszystko mnie zagłusza, więc może już dam sobie na razie spokój, później sobie pogadamy.
A cześć kochani, teraz pomyślałam, że nagram tak szybko, że prank na mamy. Ale to nie jest taki prank, tylko na lany poniedziałek. Myślałam, że jak ona teraz jest na ogródku i robi jakieś tam rzeczy, wyrywa chyba chwasty jakieś, to że ja wezmę wodę i ją obleję właśnie. Lila mi zaraz pomoże w tym. Tutaj wam pokażę. Mam wodę. Mama!
Uduszę! No co ona mi zrobiła? Bardzo śmieszne, bardzo! A jak mi zimno! Zobaczcie, jestem tutaj z Bronusiem moim. Zaraz spadnie, zaraz spadnie. To jest cały Bronek. Jak ja coś robię i on się do mnie tu, słuchajcie, przymila i przychodzi, to właśnie często tak spada. Co jeszcze ciekawe, przytargał do mnie swoją nową piłeczkę. Jeszcze jedną miałam taką różową. Zaraz tu przyjdzie znowu. I co chcę Wam powiedzieć, że leżę i montuję. Wcześniej oczywiście robiłam różne rzeczy na stojąco i tak dalej, ale teraz faza montowania, więc trochę pomontuję i później idę robić obiadek. Dalej ogarniam, słuchajcie, rzeczy zaległe, dalej ogarniam prania i prasowania. No, ale już i tak, słuchajcie, wychodzę pomału na prostą. No, także cieszę się. No i co? I właśnie jak sobie tu zaczynam pracować, to Brunuś do mnie przychodzi. On ma to do siebie, że właśnie lubi, wiecie, przeszkadzać, jak ja coś robię, ale jest taki słodki, bo się tuli, przytula, tak Bruneczku, tak kochany. No, widzicie, piłeczkę swoją musiał zgarnąć. Co, Brunusiu? Przynieś piłeczkę. Gdzie piłeczka?
Gdzie piłeczka? No gdzie piłeczka? No gdzie masz piłkę? Przyszedłeś bez piłki. Jak mam ci rzucić? Jak mam rzucić piłeczkę Brunusiowi, jak przychodzi bez piłeczki? O, jaki on jest kochany. Co, Brunusiu? Dobry kiciuś. Dobry. Dobry mój kiciuś, tak, przytulam się, powiedz, no. I do laptopa, tak? I do laptopa? Dobry Brunuś. No gdzie z tym dupskiem? <laughs> Wciera się. Ojejku, ale weź Bruno! <laughs> No ja wiem, no ja wiem. Hejka moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Powiecie, że jestem nawiedzona i w sumie będziecie mieli rację, bo tak mi się coś słodkiego zachciało, zdejmę w ogóle okulary, że stwierdziłam, że jadę do sklepu po coś słodkiego. No, takie mam akcje czasami, że po prostu muszę zjeść coś słodkiego. I przyjechałam do Mark & Spencer. Dlaczego? Bo TikTok mi, słuchajcie, podpowiedział coś. Wiem, jestem crazy, jestem wariatką. Miło mi. No. I widziałam na TikToku, że jest jakaś czekolada Big Daddy Pistachio i stwierdziłam, że może jest dostępna u nas tu w Mark & Spencerze, więc przyjechałam specjalnie. Wygooglowałam wcześniej, że niby jest tutaj dostępna, ale wiecie, to może być nieaktualne i może wcale nie być dostępna. Ale nie ma co zwlekać, nie ma co się rozgadywać, tylko idę po prostu do sklepu, bo jeśli jest dostępna, to może i zaraz nie być, bo ponoć znikają dosyć szybko. A gdzie jest w ogóle mój klucz do auta? A, na kolanach. Także zmykam do sklepu. Mam nadzieję, że będzie. Widziałam, że wygląda mega apetycznie. Szukałam pistacjo, takiej czekolady, The Big Daddy, ale nie było finalnie. Jednak, zobaczcie, jaka to jest gruba czekolada. Stwierdziłam, że i tak kupię taką czekoladę, bo ja jej nawet nie próbowałam nigdy. Ona jest dostępna w Mark & Spencer, więc zrobimy sobie teścik. Wygląda smakowicie, wygląda na taką, wiecie, wielką czekoladę. Zapłaciłam za nią 7 funtów. Ej, ja nie mogę jej przełamać. A, dobra. Musicie to zobaczyć, musicie to zobaczyć. Tego się nie da się tego odzobaczyć. Wygląda fenomenalnie.
To jest boskie. Czemu ja tego wcześniej nie znałam? Słuchajcie, właśnie tak siedzę i ogarniam różne rzeczy na komputerze i stwierdziłam, że się do Was odezwę, bo powiem Wam, że zadziwiają mnie ostatnio, kilka rzeczy mnie zadziwia. Jedna z tych rzeczy to jest taka, że piszecie dużo bardzo fajnych komentarzy i jest to bardzo miłe oczywiście, no bo wiadomo, że jak piszecie coś miłego albo też ciekawego, no to dla mnie to jest fajny feedback i ja też bardzo lubię takie wiadomości. Więc dziękuję Wam za te wszystkie wiadomości, dziękuję za te prywatne. Czuję, że mam fajną grupę tutaj osób, która mnie odwiedza nie jednego dnia, która jest ze mną wtedy, kiedy jestem szczęśliwa lub wtedy, kiedy jestem przeziębiona. Wasze cenne rady doceniam. Oczywiście jestem sobą, czasami się też, wiecie, gdzieś tam uniosę pewnie, tak jak i każdy z nas, prawda? Nikt nie lubi, jak mu się zwraca uwagę, nie oszukujmy się. I nawet jak to jest konstruktywne, to nie zawsze działa na nas pozytywnie. Ja też tak mam, nie oszukuję tego. Jestem raczej, wiecie, osobą, która, jakby to Wam powiedzieć, w życiu prywatnym też lubię postawić na swoje. No, to jest czasami niefajne i staram się z tym walczyć, ale tak jest. Tutaj mam rabulka, słuchajcie. Już jest w ogóle piątek, Bruna przede mną. Uporałam się z całym prasowaniem w tym tygodniu. <clears throat> I muszę jeszcze to wszystko poroznosić, już część rzeczy pochowałam. Też słuchajcie, jutro mamy weekend. Jutro jeszcze ma być kiepska pogoda, ale od niedzieli wraca do nas w końcu pogoda. Jejku, jak ja się cieszę. Powinnam zacząć z powrotem treningi, bieganie lub coś w tym stylu, ale ten tydzień jeszcze starałam się dojść, tak wiecie, do siebie w 100%. Czy jest idealnie? Na pewno jeszcze nie jest idealnie, bo jeszcze ten kaszel mnie trochę męczy, ale ja już ogólnie czuję się dobrze. Chociaż wczoraj po południu, słuchajcie, zaliczyłam drzemkę, rzadko się to zdarza, ale no widocznie organizm potrzebuje. Wiecie, wcześniej te noce nieprzespane dość długo, więc teraz mój organizm chce się zregenerować, ja to czuję. I zmierzając do tego, że jest weekend, oczywiście Mati ma swoje zajęcia, my z Arturem na zakupy może dzisiaj już pojedziemy, żeby już nie zajmować sobie weekendu, a w niedzielę chciałabym się wyrwać? Wyrwać? Nie to chciałam powiedzieć. Chciałabym się wybrać, właśnie, nie wyrwać. Na jakiś spacer fajny, może gdzieś pojechać niedaleko, wiecie, coś fajnego porobić. Ale jutro też Matylda umówiła się na pewien zabieg. No, przekuwaniem, tak jak macie przekuwanie uszu, czy tam nosa, pępka i tak dalej, i tak dalej, to ona jest umówiona na jeden z takich zabiegów. Nie wiem, czy chcę się z Wami dzielić do końca, bo wiem, że 75% osób będzie to krytykowało, więc właściwie to i tak nie macie na to wpływu, jaka jest nasza decyzja w związku z tym. Więc chyba nie będę Wam do końca tego opowiadać, możecie się domyślić, może Wam powiem, może nie, zobaczymy. W każdym razie wybieramy się jutro. Ja nie jestem za bardzo za, ale wyrażam zgodę. O, to w ten sposób. Sama byłam kiedyś młoda, sama robiłam różne rzeczy. Czy ich żałuję? Nie, bo też na jakichś tam drobnych błędach się człowiek uczy. No, ale chciałam Wam powiedzieć, że inaczej podchodzę do takich rzeczy, jak na przykład dziecko jest łobuzem, nie stara się w szkole, jest niegrzeczna, a inaczej podchodzę do tego, jak dziecko jest ogólnie, wiecie, dobrym uczniem, stara się w różnych kwestiach i tak dalej, to jestem w stanie bardziej przymknąć oko na jakieś tam młodzieżowe pomysły. A Wy możecie zgadywać w komentarzu, o co chodzi. Także jutro, jak się Mati nie rozmyśli, no to jedziemy w pewne miejsce. No, stwierdziłam, że Wam troszkę poopowiadam, co tam u nas słychać. Ten tydzień był taki zwariowany trochę, bo trochę, wiecie, odgruzowywanie domu, troszkę zaległych prac, które musiałam wykonać i tak dalej. Dużo różnych przemyśleń też w tym tygodniu, ale jestem już pozytywnie nastawiona, jestem już zadowolona, że wiecie, że już się będzie robiło cieplej u nas, że może posadzę w końcu kwiaty na ogrodzie, bo przez ten ostatni czas to nie miałam energii i ochoty nawet na to, więc może, o właśnie, może się wybiorę właśnie w niedzielę z Arturem do jakiegoś garden center, które są w okolicy bardzo ładne i można wypić kawkę i wybrać jakieś kwiatki do rynienek. To by było bardzo fajne. Widzicie? Mówię do Was i sobie sama podsunęłam jakąś fajną myśl. I pokażę Wam jedną rzecz. Zobaczcie, jaki ja mam tutaj kubek. Jest to kubek England Churchill i ja takiej, że tak powiem, naczyń, jak to powiedzieć, porcelany, to też nie jest porcelana. Brakuje mi wyrazu. Tego typu filiżanek różnych i nie tylko, naczyń też, z marki Churchill mam sporo w domu. Mam białe takie kubki do kawy cappuccino. Mam te, zaraz Wam powiem, skąd mam te i ich mam 6 chyba. Mam naczynia do zapiekania jedzenia i powiem Wam, że te produkty są fenomenalne. Jeśli macie okazję sobie coś kupić z tej marki, to Wam polecam w 100%. Te rzeczy są bardzo trwałe i są naprawdę świetne. A historia tych kubków do kawy, filiżanek, jest taka, że byłam na car boot sale'u jakiś czas temu i jak zobaczyłam z daleka, a w ogóle co ciekawe, chodziłam wtedy z siostrą, a Artur chodził osobno z Matyldą i Mati najpierw chodziła z tatą, a potem chodziła z nami. I ja sobie tak idę przez tego car boot sale'a i wiecie, zobaczyłam je, no i mówię, kurde, no pasują mi do domu idealnie, do kuchni. Są w pełni w moim guście. I podeszłam i pytam się pani, ona miała tam w ogóle dużo rzeczy w tym pudełku, ale ja nie chciałam wszystkiego tego, co ona tam miała. Podstawek już, słuchajcie, do ciasta to mam różnych, przeróżnych, dużo i nie chciałam na przykład.
I zobaczyłam spod spodu, że to jest tej marki, już wiedziałam, że ja chcę to, bo że to będzie trwałe, wiecie, że to się nie będzie odbijać. I co jest ciekawe, jak ja podeszłam do tego i powiedziałam, ojejku, jakie ładne, to Matylda, że tata wcześniej jak szedł z nią, to też na to zwrócił uwagę. I co w ogóle było zabawne, to kilka razy zatrzymywałam się przy różnych rzeczach na car boot sale'u, a Mati mówiła, tata też zwracał na to uwagę, więc chyba jednak mamy z Arturem podobny gust w niektórych kwestiach. No, ale dogadałam się z panią i kupiłam sobie 6 tych filiżanek i słuchajcie, zapłaciłam za to. Jejku, ile ja za to zapłaciłam? 3 funty? 3 funty, słuchajcie. To jest niesamowite, bo naprawdę to jest niezły deal i uwielbiam pić w nich kawę i po prostu, no po prostu fajnie mieści mi się moja ustawiona kawa na ekspresie, wiecie. Są super i przepysznie z nich kawa smakuje. Także naprawdę polecam Wam i stwierdzam, że się pochwalę. Takie głupotki mnie cieszą.
I met you in the summer when you left it was cold. Said we loved one another. Guess that we were wrong. I met you in the summer. Our love was out of control. I've been going crazy without you. I'm so alone.